Hej, hej widzowie, siemanko. Dzisiaj znowu gramy w Globle. Lub kto woli Global. Eee, no i zaczynamy od Polski. Możecie pisać w komentarzach, od jakiego kraju mogę zacząć. Polska. cztery tysiące kilometrów. To może Egipt. Niedawno byłem w Egipcie. Ale tam jest chyba trochę dalej niż Egipt. Do Egiptu były cztery tysiące ileś, ale na pewno nie sześćset, ale zapiszmy Egipt. Nie. dwa tysiące od Egiptu. Może Algeria albo Libia, ale nie wiem, jak jest to po angielsku. Algerię spróbujmy najpierw. Algeria. No. Dobra, czerwone jest, więc jest blisko, dziewięćset pięćdziesiąt kilometrów. To może to jest faktycznie ta Libia, ale to jest obok Egiptu, więc wątpię. Jest praktycznie obok Egiptu, to może Monako. Znaczy Maroko, przepraszam. Ale Maroko jest chyba Maroko, nie? Po angielsku. Ma... Maroco. A jak? Czekajcie. My, a... Maroko, aha. Nie, a. Tysiąc od... Mm, e, Maroko. Może... E, może Niger. Chociaż wątpię, ale zobaczmy. Niger. Niger. No tak. Niger. Boom. Czerwone. Dobra, to będzie w Afryce już na pewno. Yy, dwieście siedemdziesiąt. A Czad? Nie, to chyba za daleko. No dobra, spróbuj ten Czad, a potem Nigerię. Czad. Ha. Okej. Czad. Nie. To Nigeria musi być. Spoko, loko. No w sumie tak, bo tam widziałem już tą Nigerię. Bardziej czerwone, dobra, ale to nie jest Nigeria. Ale mi się wydaje, że to jest właśnie na południe, bo zobaczcie, coraz czerwone się robi, gdy idziemy na południe. I to może być Republika Środkowej Afryki. Czekajcie. Co tam pisze? Republika Środkowoafrykańska. Aha. Republika... Oj.
Środ... O nie. No dobra, spróbujmy. Środkowo... Nie wiem, czy tutaj z tym. Afrykańska. Nie wiem, czy... Dobra. Central African Republic. Play. Jest. Nie. Za to musi być... A może tutaj coś? Czekajcie chwilkę. Benin. Jak to nie jest Benin, to ja nie wiem, nie? Benin, Benin, Benin. Przepraszam, że ja patrzę tak na mapę, ale ja jestem słaby trochę z geografii. Znam dużo państw z Europy, dużo z tego, ale nie znam praktycznie nic z Azji, Afryki i Oceanii. A tak to znam prawie wszystkie kraje. Benin, dobra. Czerwone. czterdzieści kilometrów. Musi być Gana, nie? Gana. Jest, Gana. Dobra, widzowie, zgadliśmy po raz... Tak, po raz kolejny zgadliśmy. pięć minut, to nawet niecałe, więc lepiej niż wcześniej, niż pierwszy odcinek. No, więc ja kończę odcinek na dzisiaj. Jutro pojawi się fajny odcineczek i subskrybujcie kanał, żebyście byli na bieżąco. Ale się z wami żegnam. Naura.